Adam w Czechach, więc nagrywamy literki.
Ano.
Pewnie, jeżeli śledzicie Adama Instagram, albo nawet piłkarzykowy, to już wiecie, że Adam wyjechał poza Kraków i znajduje się obecnie...
Czyli już wymusiłeś na mnie publikację czegoś z Czech.
Tak, bo to jest albo dzisiaj... Musisz, tak, tak, musisz za...
<laughs>
Musisz.
jakiegoś krecika znowu opublikować.
O, tak, przy, przypał.
Tak, odpoczywam w moich kochanych Czechach.
Albo ze stadionu tam z, z Brna, nie?
Ze zbrojowki.
Ze zbrojowki, no.
O tak, ja zamierzam.
Więc śledźcie, bądźcie czujni, Adam, Adam na pewno coś wrzuci.
A to nie, to, to jest dobry pomysł. Ale zbrojowka ma słaby... No, nie będzie, ale dobra, coś wymyślimy, coś wymyślimy.
Możesz, możesz przy okazji, nie wiem, czy czeska liga się już ruszyła, czy nie? Bo jak coś to możesz, nie?
Nie, jeszcze... I, nie, tak, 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 wyruszyła już.
No, to widzisz, to będziesz musiał zarekomendować jakieś kursiki.
Z dwa tygodnie chyba.
Swoją drogą przypominamy o Fortunie, tam wiadomo, bonus od sponsora naszego kanału. Wbijajcie na efortuna kropka p l, jeżeli...
W Fortunie jest bonus sponsora naszego kanału?
Tak, o opisie, zapraszamy tam.
<laughs>
W opisie.
I o łapkach w górę.
Jeżeli, jeżeli jesteście yy, pełnoletni oczywiście. I zainteresowani.
Tak, wpadajcie, korzystajcie i zapraszamy również do klikania łapek w górę,
A my lecimy dzisiaj z kółkiem i krzyżykiem w wersji literowej.
które ja przygotowałem i ja prowadzę, więc
Tak. Tym razem postanowiłem ja wziąć udział w quizie.
rywalizacja tych dwóch gagatków.
Tak, będzie ciekawy.
Ostatnio była deklasacja krzywego ze strony Adama, więc tym razem został sparowany, to jest
O, ja miałem zaćmienie totalne mózgu.
Dobra.
trening z, z pod, pod graczem.
Zobaczymy, uwaga, jak pójdzie. Panowie, zaczynamy. I zacznie, niech będzie Nikodem, żeby miał łatwiej.
A musisz liczyć czas.
Aha, no tak, faktycznie. No dobrze, no to ja biorę stoper w dłoń. Ile to było? trzydzieści sekund?
No tak, chyba tak.
Dobra, no to mała przewaga Nikodema.
O, długo ci tam stopy leciał, widziałem.
To e,
No, dawaj.
Peter Crouch P C.
P C, okej. No to tu Nikodema stawiamy.
Hmm.
Krzywy, krzywy.
Hmm. Okej. Hmm. Jezus Maria. Jamie Vardy, J V.
O nie.
Jamie Vardy, proszę bardzo, Nikodem.
E, to Antonio Valencia, A V.
O, dobry, dobry dziadyga, no.
Kurde, dobry.
Dobrze leci.
A... Mm. Mm. Kurde, jest, jest źle. Mam naprawdę... O matko.
Pierwszy raz wiem, co, jak to jest być prowadzącym. <laughs> Ten quiz.
Mm.
Krzywy, jeżeli chodzi o literki, to...
Mason Mount, M M.
Mason Mount. Dobrze, tu jest krzywy w takim razie. No.
Okej. To ja mm, zamknę chyba. Mm, James Maddison?
Ja pierdzielę.
James Maddison, oczywiście, więc Nikodem zamyka. Mając pierwszy punkt.
Eee, dobra, czekaj.
Nikodem, znaczy krzywy też może. Co ciekawe.
Tak, właśnie myślę.
Najgorsze, że zamknie pewnie.
Jeśli się zmieści w czasie.
Nie, no jest tragedia. No ja już no, za bardzo się skupiłem na tym.
No dobra, Nikodem.
Per Mertesacker, P M.
Per Mertesacker, brawo.
Ja pierdzielę.
Ej, ja naprawdę jestem w gorszej formie niż ostatnio, no.
To jest niemożliwe akurat.
Ojej, musimy mieć taką czytankę z alfabetem kupić. No. I Nikodem przejmuje po raz kolejny.
Jezus Maria.
Czy David Moyes grał w piłkę? No to D M.
Grał w piłkę. No to D M. <laughs> David Moyes. I drugi punkt dla Nikodema. A zatem, a zatem krzywy.
Boże. Mhm. Ja chciałem dać D C Daniel Craig. Mam cały czas Danielów przed oczyma, a żadnego na C. Daj mi Adam Hlożek na A H, póki kurde coś mam.
Brawo. Adam Hlożek, brawo, brawo. Teraz czas Nikodema, uwaga.
Dani Carvajal.
Dani Carvajal, brawo.
Jesteś, nienawidzę cię.
Diego Carlos jeszcze był na przykład. E, takie różne warianty były.
No, różno, no.
Jak to zwykle bywa.
Jak to, jak tak. Po co ja w ogóle gram?
<laughs> Dani Ceballos.
O!
<laughs>
<laughs>
No.
Ja już nie wiem, gdzie ja w ogóle mam celować.
Mm.
Matty Cash M C.
Matty Cash, brawo. Tak, jest Matty Cash. Czas Nikodema ruszył. Krzywy ma szansę na zamknięcie.
Uuu. Dzieje się, dzieje się, słuchajcie.
W dwóch, dwóch miejscach. W dwóch miejscach.
David Villa.
David Villa! Brawo! To jest trzeci punkt dla Nikodema.
Ja pierniczę.
Leci grubo, jest deklasacja na razie.
O, jest.
Ale Krzywy ma szansę się odkuć.
Mm.
Hutnik.
Matej Wydra?
Matej Wydra, tak, więc jest punkt, brawo. Brawo Krzywy.
Jest!
Jest jeden punkt.
Uuu, uuu.
No, a daj mi Arjen Robben.
Nikodem szybko, bez zastanowienia w Arjena Robbena, dobrze.
Ja pierniczę. I'm so bad. E, P H, P H. Mm. James Chester jest taki piłkarz?
Tak, jest, brawo.
Jest?
No, jest, jest.
Jest James Chester.
Serio?
Więc tutaj blok.
Jonah Hill.
Mm.
No, takiego piłkarza niestety nie ma.
Chciałbym, chciałbym, żebyśmy pomieszali.
Ale fajny format na quizersów, osoby znane.
Tak.
Matt Hummels.
Mats Hummels.
O kurde.
O, z rzutem na taśmę Mats Hummels, tak. Krzywemu ruszył czas.
E, no to daj mi Jamie Redknapp.
Jamie Redknapp, tak.
Shit.
Krzywy się rozkręca coraz bardziej.
No uch, w końcu.
Leci grubo.
Andy Cole.
Andy Cole.
Wow.
Tak.
Dobry hop jest.
Dużo punktów, to prawda. Krzywemu ruszył czas.
Strzelę, że Peter Robinson to był? Wiesz, bramkarz Robinson.
To był Paul Robinson, więc niestety nie mogę zaliczyć tej odpowiedzi.
A. Wiedziałem, że na P.
Paul Robinson. <laughs>
Nie, te, no, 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 no mogę tak zrobić, no.
No dawaj, no tak, tak, no tak. No tak, no tak jak...
Kurde, nie powinienem tak zrobić, że powiedzieć, nie powinienem powiedzieć imienia.
Nie, czekaj, nie, nie. Nie, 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 nie zaznaczaj tego.
Nie, nie zaznaczać ci, tak?
Nie, musimy znaleźć jakąś inną.
Dobra, okej.
Nie no, już, ale ja to zaraz wykorzystam, no.
Ale ja to, ja, ja powinienem powiedzieć błąd.
Nie, nie możesz też.
Ja ci i nie powinienem Nikodemowi dawać do pustaka.
No dobra, okej.
Dobra. Krzywy?
E, Paweł Chlieb?
Nie było takiego.
Aleksander, a to był Aleksander, dobra. Tak już wykorzystałem.
No.
Aleksander Mitrowicz?
Aleksander Mitrowicz, brawo, kolejny punkt.
Ja pierniczę. Ile już jest? sześć do zera?
Nie, cztery.
Nie, cztery chyba.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Cztery, jakoś tak, no.
E,
Cztery do jednego.
kurde, z tym H.
Mi Daniel Radcliffe cały czas przychodzi do głowy, nie?
M R. A.
A to jest aktor. <laughs> Bo już, bo na chwilę zgłupłem, że może coś palnąłem.
Tak.
Dobrze, Nikodem znowu.
Jezu.
Paul Radcliffe? Nie, nie ma. Nie.
Nie ma. Dobrze, ostatnie, ostatnie puste przebiegi.
Dobra, no.
Krzywy.
Mm. Kurde, chcę na M E dać Mateusz Rokuszewski, ale to jest dziennikarz.
Spoko, ja chciałem Przemysław Rudzki dać, więc...
A.
Ale to byłby dobry P R tylko.
Nie, jestem przetragiczny, no.
No dobra, zaczynał Nikodem, jest decyzja. Kończymy?
No to kończmy, no.
No okej.
Kończymy, dobra, to podliczamy punkty. No dobrze, cztery do jednego dla Nikodema po rundzie pierwszej, ale jest jeszcze szansa na rehabilitację, jest szansa na powrót do świata żywych.
cztery jeden. Nie, je, je, jest szansa na jeszcze większą kompromitację moją.
Na komplet
Zobaczymy, uwaga, tym razem zaczyna Krzywy, więc to on ma przywilej budowania według własnego, na własną
Uuu.
algorytmu.
rękę skomponowanego scenariusza.
Widzi mi się, tak.
Zaczynamy.
Wow. No, nieźle. Mm. Mm, mm. Ryan Bernard? Bernard? Be, wiesz, o kogo mi chodzi. Ry, Ryan Bernard.
No, no, kogo?
B. Nie miałem tego wypowiedzieć, nie?
To masz czas, wypowiedz.
Nie, dobra. Coś, co, coś innego.
<laughs>
Ehm, Daniel James.
Daniel James, tak, ojej. I teraz ty, ty w zasadzie podpowiedziałeś Nikodemowi, ale...
Nie, Riyad Mahrez, dawaj.
Riyad Mahrez, dobrze. Riyad Mahrez, tu Nikodem blokuje.
Masakra, nie umiem wypowiedzieć nazwiska gościa, nie?
O Jezus.
O matko. A.
Powiedzieć to tak, że nie mogłem ci uznać, no.
No wiem, wiem.
Nikodem.
Benjamin Mendy.
Benjamin Mendy. Krzywy.
Mhm. Czesław Michniewicz.
Czesław Michniewicz.
Carl Jenkinson?
Carl Jenkinson. Szybciutko, brawo.
Kurde, dobry chłop. Um.
Ale nie gramy na takie krzyże szwajcarskie jak coś.
Nie?
Nie.
Kurde, byłem przekonany, że to się zaliczy.
W środku puste.
Nie wiem, dam sobie B B Barry Banan, był taki piłkarz.
No jest nadal. Barry Bannan, brawo.
No.
To w końcu nadal, czy Barry Banan?
Uuu, tu ciekawa się konfiguracja tworzy.
David Beckham.
David Beckham, dobrze, tu jest David Beckham, czyli Nikodem ma pierwszy punkt.
Rhys James.
Reece James jest jeden do jednego w takim razie. Szybko teraz, cios za cios. No.
Declan Rice. D R.
Declan Rice, tak. Brawo.
D D.
Didi. To ja powiem Dexter.
Danny DeVito, ech. Mm.
Didi była z Dextera, nie?
Tak.
Tak, tak.
No musisz krzywy, bo jaki. Tam ci nawet pięć sekund więcej.
Nie, no ja nie wiem nic na D D, a myślę, a myślałem, żeby A J zamknąć.
Pauza, Nikodem.
Didi, no to W K S.
Didier Drogba.
To Drogba.
No.
<laughs> Czemu dałeś krzywemu zupełnie za siebie?
Brawo.
Ale nie, on już skończył przecież czas.
Nie, no to, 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 to jest...
A, dałem mu zupełnie za siebie, ale dla mnie punkt, no.
Tak, no, <laughs> czemu ty tego nie powiedziałeś?
No bo, no bo wiedziałem, że wie, tylko że
No
<laughs> Okej,
potrze- potrzebował otworzyć sobie
tak, tak, no.
okej.
szufladkę, nie?
Nikodem z kolejnym punktem dwa do jednego na tej planszy.
Ja pierniczę.
R R, Ryszard Rynkowski.
Chciałbym, żebyśmy mogli uzupełniać ludzi ludźmi ze świata show biznesu. O. A J, kurde. Czemu się tak zamykam na to jedno?
Dobra, Nikodem.
Januzaj, Andan to jest, nie?
A jak?
Ad, Ad,
Ad...
Jak? Jak?
Adnan Januzaj.
Adnan? Januzaj, dobrze.
Kurde!
Adnan Januzaj, okej. Udało się.
Hmm. I kurde... A, nieważne. Nie. Tu nie, tu nie. Nie, no jest tragiczny dzisiaj, nie?
Nikodem.
Krzywy?
Już?
Tak.
Serio?
Ja pierniczę.
No.
Nie chcę dawać tego samego, nie, nie można chyba, nie? Tego samego w poprzedniej rundzie.
Co w poprzedniej można chyba. Nie, nie graliśmy, ale no.
Chyba nie, bo dałeś... Nie, nie można. Umówmy się, że nie można.
Dywersyfikujmy. No, Nikodem.
Nie no.
Jak będą puste, to kończymy.
Nie no. To, są, to nie są trudne rzeczy. No, to jest...
Reca? Jest Ar- Arkadiusz, czy nie?
Dobrze, Arkadiusz Reca, brawo.
Dobrze.
Pusty przebieg. Nikodem, wpadłeś na coś?
No to mogę dać, mógłbym dać Moisa i mógłbym dać Mitrowicza, ale nie chcę tego dawać, bo uważam, że to jest nie fair, jakby, bo wcześniej było, więc...
Okej.
Mm.
No jest tu trochę wariantów w tym miejscu.
No, więc właśnie. Ach, kurde, jak mam Buendia na imię?
Na E.
Na E?
Mhm.
Emiliano Buendia, dobra, on jest.
No dobra, no to szansa dla Krzywego na ostatni chyba strzał.
A, okej.
Chyba że będzie bieda, to
<laughs>
Nie lecimy dalej, co?
kończymy.
Ja. Nie, nie, tragedia, tragedia, tragedia.
Dobra, skoro Krzywy pasuje, no to Nikodem, chcesz budować dalej?
Nie wiem, Ben Johnson tutaj by był, nie? Mógł być na przykład, ale to nic nie daje.
Ben Johnson, no może być, no to pytanie, czy chcemy grać dalej.
Nie, nie, nie.
Dobra, to podliczamy, jeszcze jedna plansza. No dobra, literki.
Hmm, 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 hmm.
Ostatnia runda jest sześć do dwóch dla Nikodema.
Krzywy zaczynasz.
Póki co deklasacja. Krzywy zaczyna? Zaczynałeś.
Tak, no bo tak zawsze ten, kto zaczyna, jest na lep- w lepszej pozycji startowej.
No dobra. No to Krzywy, start.
<laughs> Dobra. Ja mam, że to są te same litery co wcześniej. Hmm. Paul Gascoigne.
Paul Gascoigne.
Uuu. Trent Alexander-Arnold.
Trent Alexander-Arnold. Oj, tu szybko pójdzie chyba.
Mm. Mm.
No dobra. Nikodem.
No.
Ja teraz sobie przypomniałem, było wcześniej A R. Ja szukałem coś innego niż Arjen Robben, Andrew Robertson na przykład.
No na przykład, no.
Nie.
No ciekawe, że się skupiasz na innych planszach, kiedy ci czas leci. Dobra taktyka.
Ja nie wiem, na czym ja się skupiam na przykład.
Robert Lee.
No, dwie sekundy. Koniec.
Paweł Brożek.
P B, brawo.
Nie.
I pod presją błyskawiczną Nikodem.
Adama Traore.
Adama Traore. Dobrze.
<sighs> Pau Torres.
Pau Torres. Krzywy tak co dwa skacze.
No, <laughs> nie mam na razie nic w głowie na tamte pozostałe pola.
Nikodem.
Je. No, Adam Lallana.
Adam Lallana. Dobrze.
Czy ten bramkarz, który ma na nazwisko Lis, nazywa się, ma na imię Paweł?
Mateusz.
Ach.
Więc niestety nie mogę uznać. Może jest jakiś Paweł Lis, którego ja nie znam, ale jak ja go nie znam, to ty też go nie znasz i to pewnie nie jest bramkarz.
No, jak to nie powiedziałem wcale tego bramkarza.
Krzywy.
Mhm.
Kurde, nie ma dużo imion na N. To jest...
Antoine Griezmann sobie dajmy.
Antoine Griezmann. Dobrze. Nikodem. Póki co w trzeciej rundzie wyścig ślimaków trwa.
No. Jest ciekawie.
Krzywy? Czuję te przegrzane procesory.
Mi się, nic, mi się nawet nic nie zdążyło nagrzać.
Nikodem.
Tam nic nie ma w mojej głowie.
Tam nic nie mam, panie.
Kiewicz to jest Radosław? Nie. Rafał. Rafał. Rafał.
Brawo! Brawo, zrobił to. Sam doszedł do tego, do właściwej konkluzji.
Nie, bo tam, są, bo tam jest zawsze R, wiesz, dlatego jak są podsumowania meczów czy coś, to jest R, R.
Rafał Gikiewicz.
Gikiewicz, nie? I dlatego...
No.
To P.
Nikodem. Czy coś wymyślił w tym czasie?
Jezus Maria.
Ja wiem, najgorsze jest to, że wiem e, Remi L... Remi L... Lewi? Le, le, nie.
Może prawi.
Nie, on nie jest Remi...
Krzywy.
Remi L coś jest.
Na odwrót. <laughs> Krzywy.
Na odwrót? Lewi jest...
Nie, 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 w sensie odwrotna kolejność rozumowania.
A.
Po węgiersku myślisz.
Mm. Nie, no to jest...
<laughs>
Ja myślę, że ludzie oglądający nas są tak zażenowani w tym momencie, że to jest absolutny dramat, nie?
Dobrze, Nikodem. <laughs>
Przychodzą mi do głowy same postaci nie ze świata piłki.
Mi też to samo. Nie wiem, poddajemy się?
No, chyba tak. Chyba będzie trzeba.
Powie... No dobra, to...
No dawaj, kto ci przyszedł do głowy przy tych poszczególnych?
No, słuchaj, jak powiedziałeś Remi Lewi, to pewien...
No.
Nie, nie może Remi, ale inny Lewi mi przyszedł do głowy.
No. A Robert Lewandowski, Jezus Maria.
<laughs>
Ja pierniczę faktycznie, ale my jesteśmy słabi.
Tu jest, nie wiem, Nathan Trott, Nathan Tella, tu jest Adam Armstrong, Tomasz Bandrowski, e,
No to trudne. N G?
No. Daj mi to P L.
Pollirola, e, N G nie wiem.
N G?
P A.
E, nie wiem, nie wymyślę teraz.
Nie wiesz. <laughs> Okej.
E, N, ile? Które?
P A.
P A. E,
Paul.
Ja miałem samych Polów, Peterów, Pawłów, kurde, Pierów.
Paweł. Peter.
e,
No, a nawet prowadząc nie ma tak łatwo.
no, czekaj.
Napiszemy na grafice jakieś przykładowe przykłady pod to. Na pewno się znajdą.
No ale chcieliście trzeci wymagający, no to dostaliście trzeci wymagający, no.
Tak, chcieliśmy. Dobra, dziękujemy Adamowi za przygotowanie dzisiejszego quizu.
Gratuluję.
Życzymy e, dobrego podróżowania po Morawach, a my widzimy się pewnie z wami przy okazji kolejnego materiału, już ja z Krzywym tylko.
No,
Siema.
Do usłyszenia.
albo tak, no. Siema, yo.
Hej.
Ciao.